Jesteśmy w kolejnej kamienicy opuszczonej, tym razem w piwnicy. Obawiam się tylko, że może być tak, że pokażę wam tylko piwnicę i że wyżej nie wejdziemy, bo tam jest zawalone z tego, co widziałem. Aczkolwiek spróbujemy wejść innym wejściem. O kurde, ale bym się wywalił. To jest niesamowicie niebezpiecznie. Pułapki, kamienie itp. Można łatwo się wywrócić. Tak. Tak. Tu się nie da. Tu zobaczcie, tak. Idziemy do wyjścia. Do góry nie wejdziesz. Tak. Tutaj też nie mamy klatki schodowej. Tak w ogóle udało się wejść do tej kamienicy, w której byliśmy w piwnicach. Obiekt mocno zniszczony. Bardzo zdewastowany. Zobaczcie. W jednym z pomieszczeń będzie można zobaczyć korzenie drzew, które rosną piętro niżej, raczej wyżej, przepraszam. Tutaj zobaczcie tą klatkę schodową, jak to tu wygląda. Schody to tutaj są historią. I tutaj można zobaczyć zaraz korzenie. Ogólnie chodzenie jak po jajku. Taka masakra tu jest, zobaczcie. Szkoda, że takie obiekty niszczą ją. Bardzo szkoda. O, i to jest to, co mówiłem. To nie są pajęczyny, to są resztki korzeni, które wyrastają spod cegły piętro niżej. Tutaj piętro raczej wyżej, tutaj piętro wyżej. Roślinki sobie już obaliły konstytucję i utworzyły nowe swoje własne państwo. Zobaczcie, jak to tu wygląda. Mamy jedno z naszych wyjść. Patrzcie na to. Tam już dachu nie ma. Miejsce konkretnie zawalone. Gdzie? Pójdziemy sobie do góry.